Jakie to miłe uczucie, gdy powietrze pachnie palonym cukrem, albo tylko się wydaje, że pachnie, gdy spotykają się blisko dwa ciała chcące się połączyć. Verdos i Lena przeżywali wspólnie miłe chwile, które pozwalały im poznać się lepiej nie tylko w sferze psychicznej, ale i fizycznej. Będąc w nieważkości odkrywali na swoich ciałach różnice między rodami, z jakich pochodzili. Ich rozumienie świata i doświadczenia również się różniły. Nagość i otwarty umysł wydawały im się najlepszą drogą do ustalenia wspólnego frontu w tworzeniu planety. Kobiecość Leny intensywnie przemawiała do męskości Verdosa, więc postanowili związać się jako para. Ten moment i sytuację wspominali zawsze jako pakt wiążący. Podczas poznawania się odkryli, że Verdos ma przepotężny wachlarz zdolności, których Lena nie widziała u nikogo ani nie słyszała o nich w żadnych opowiadaniach. Jesteś niewiarygodny, pod każdym względem, chciałabym. Oczy kobiety z entuzjazmu nagle przygasły, gdy spojrzała na swoje lekkie ciało, pozbawione jakby mocy. Czego byś chciała, skarbie? Zapytał spokojnie Verdos, raczej kogo, pomyślała Lena, gryząc się w język i wpadając w zakłopotanie. Czas sprawdzić kompatybilność naszych gwiazd, mimo że mężczyzna zdradził o sobie wiele informacji i mocy, jakimi dysponuje. Jedną z nich zachował wciąż dla siebie. Ze względu na chęć kontroli tylko nieliczni wiedzieli o jego tajnej umiejętności, którą nabył od swojej prywatnej czarodziejki Viti. Słowa jej zaklęcia brzmiały: to, co najważniejsze, zawsze będziesz miał w sobie powodzenie, zrozumienie, cierpliwość do kobiet, dodając do tego siłę koleżeństwa. Nigdy nie zabraknie ci wielkiego męstwa. Kiedy zwykła moc na problemy nie wystarcza, magia w twoich żyłach do akcji wkracza. Słyszeć, co w myślach, to unikalny dar. Ten i wszystkie inne na wieki tobie dam. Verdos, tym, że usłyszał myśl Leny, wykorzystał przy niej wszystkie swoje zdolności. Lecz o ostatnim wersie zaklęcia jej nie wspomniał. Teraz lekko się uśmiechnął, podnosząc kąciki ust, patrząc kobiecie w usta i mówiąc: myślę, że kompatybilność wypadnie pozytywnie.